Vai te dar sete, o bagulho tem que ser assim.
Dobra, i otwieramy paczkę. Tutaj mam paczkę z GNL-a i ze Silwera, więc otwieramy. Kurde, średnio umiem z nożyczkami. Zobaczymy, czy te w ogóle tną. I mamy taką siateczkę na koka z diamencikami. O. I jeszcze jedna rzecz, bez której nie wystartujecie. Numerek startowy to jest konieczne, moi drodzy, na zawodach, więc zawsze warto mieć swój. Dobra, teraz otwieramy tą ze Silwera. I chyba w sumie to akurat sobie rozetnę. Jednak nie dam rady tego rozciąć. Trzeba to jednak rozerwać. Mamy. Oj. No ktoś ewidentnie tym rzucał. Kolejne minusowe punkty dla InPostu za rzucanie paczkami, bo wątpię, żeby Silver rzucał po prostu swoimi kartonami. Więc naklejeczka. Zeszyt. O kurde.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah.
Telling me, telling me, telling me, telling me, telling me, telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life, no need to move. Whenever you here, I feel like I can't lose. Baby, I wanna ride with you, oh I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah.
Telling me, telling me, telling me, telling me, telling me, telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life, no need to move. Whenever you here, I feel like I can't lose. Baby, I wanna ride with you, oh, I got so high, oh, I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Show me love, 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 baby, show love. Show me love, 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 baby, show love. Show me love, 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 baby, show love. Show me love, show me love. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be.
Koń, pan Mokko do mnie przyszedł. Nie? Będziesz mi jeść telefon? Nie zjedz mi tylko telefonu, nie? No widzę cię, no. Smaczki mi dałam i już teraz żebrają, nie? No. Już mi kamerę popchnął. O, jest jego reakcja na smaczki. Nie? No. Dziki koń. Jesteś... Tylko mnie nie gryź. Jesteś dzikim koniem, nie? Bo ty chcesz smaczki. Grzeczny bądź dzisiaj. Musisz być grzeczny. Hejka, chcę was bardzo przeprosić za to, że no nie było filmiku z jazdy i że w ogóle film ten, który właśnie teraz oglądacie, że pojawił się tak późno. Dlatego, że w ankietach zadałam wam pytanie, w jakiej formie tak jakby chcecie kolejny tydzień, czyli że właśnie ten tydzień. I napisaliście mi, że każdy trening i zawody osobno. A już wam tłumaczę, dlaczego to zrobiłam razem.
Ponieważ zawody są odwołane i chcę Wam troszeczkę opowiedzieć o dzisiejszej jeździe i o poprzedniej jeździe. Może zacznijmy od tej poprzedniej. Więc poprzednia jazda była totalnie tragiczna. Nic nie mogłam się zgrać z Moko. Ja trochę zawaliłam, on znowu też trochę zawalił i ja w sumie tutaj też bardzo dość dużo zawiniłam. I też myślę, że troszeczkę się za bardzo przejęłam faktycznie tymi zawodami. Za bardzo o tych zawodach też myślałam czy coś, no nie wiem, ale po prostu ta jazda nie należała do naszej najlepszej jazdy. Bo ja dosłownie po tej jeździe dostałam takiej depresji. Ja miałam ochotę już nie wychodzić z domu. Chciałam powiedzieć, że jednak nie startuję w tych zawodach. Ryczałam po nocy, bo tak się stresowałam, że co będzie na tych zawodach, że jak ja niby wystartuję. Taka tragiczna była ta jazda. On mi w ogóle do kłusa przychodził, jemu się tak nie chciało, ja go nie mogłam upchać. Wymijał mi przeszkody, no ja się tak starałam wodzą, łydką, wszystko batem go ustawić. Po prostu na te przeszkody on mi wymijał, ja już nie miałam siły i w ogóle. Ja wam powiem o tej teraz jeździe właśnie, że ona nie należała do jakichś idealnych super jazd, ale zdecydowanie była lepsza od jazdy poprzedniej we wtorek. Już wam mówię dlaczego. Więc no pan Adam się spóźnił jak zawsze. 4 minuty przed 17 przyjechał, bo miałam akurat jazdę prędzej i miałam jazdę grupową. No ja jestem pół godziny przed treningiem. Najczęściej, no chyba że mnie rodzice oczywiście później zawiozą. A dzisiaj jechałam z dziadkami i dlatego właśnie nie ma filmu. I powiem wam, że ten plac jest teraz ogromny. Wiecie, jak się tam super galopowało? Ja w ogóle myślałam, że jestem w innej stajni. Dosłownie. No ale dobra, przejdźmy już do rzeczy, nie? I tak jak na przykład na ostatniej jeździe, tej tragicznej, tak mi się super anglezowało. Żadne łydki, nic mnie ani uda, ani łydki, nic mnie nie bolało. Postawę miałam dobrą, czułam, że mam dobrą postawę. Nic mnie nie bolało, ani kręgosłup, ani plecy, ani nic, nie? Tylko że galop. W galopie wszystko się rozwaliło. Na poprzedniej jeździe masakra. Tak jak wszystko miałam super idealnie poustawione, w galopie już była masakra, nie? A dzisiaj wręcz przeciwnie, nie? Stan był git, ale strasznie czułam, że mega głęboko siedzę w siodle. Więc no i dobra, kłus, masakra, tak mnie nogi bolały. W ogóle wręcz anglezowałam dosłownie na palcach, bo po prostu nie, że stałam na tych palcach, tylko że <laughs> trzymałam to strzemię na palcach, bo tak mi wyleciało, ale szybko sobie poprawiałam i było coś lepiej. Ćwiczebny dzisiaj był taki, na początku, słuchajcie, to w kłusie, musiałam trzymać Moko, żeby mi nie wjechał w rotację, a potem <laughs> musiałam dodawać mu co chwilę, nie? W ogóle konie się wystraszyły motorów i zaczęły nam galopować. Wysiedziałam.
Wysiedziałam, leczka, super. Dobra, bo <laughs> on tak nagle dzida, nie? Ja czuję, on już tak pode mną się zaczął nabuzowywać i my nie słyszeliśmy tych motorów, nie? On pode mną zaczął się tak nabuzowywać, ja skróciłam wodze i wiedziałam, że coś zaraz odpieprzy, nie? I on siu, dzida. <laughs> Ale wysiedziałam na luzie, nie? Nie? No ale dobra. I przyszedł galop. I on już sam mi zaczął galopować. Tylko że wiecie co? Jak przede mną rotacja zjechała do środka, to on też mi chciał zjechać do środka i no nie mogłam go naprowadzić, ale dałam radę. Znaczy tylko kawałek go nie mogłam. No to jakby tutaj jest ta ściana, to mi tak troszeczkę zjechał, ale zaś mi się udało, nie? I w ogóle tak mi się super galopowało w takim delikatnym półsiadzie. Dzisiaj sobie galopowałam. Tak przyjemnie, dosłownie on trzymał równe tempo, nie za szybkie, nie za wolne, nie musiałam go ciągnąć za wodze, nie musiałam mu dodawać łydki, on sam szedł pięknym, równym tempem. Tak jak wiecie, jak jest ładnie bardzo ułożony, taki pod doświadczonym jeźdźcem, taki koń ładnie galopujący, taki aż super się na to patrzy. To dzisiaj ja właśnie miałam tak w odczuciach ten galop, nie? Po prostu był taki mega, nie? Tak mi się super galopowało dzisiaj, że szok. No i dobra. I zaś były drążki i ogólnie ani razu mi nie przyszedł podczas galopu do kusa, oprócz na drążkach. Drążki poszły mi średnio bardzo, ale ten galop był mega i za ten galop jest mega duży plus do treningu. Dlatego mówię, że ten trening był taki całkiem dobry, bo skoki poszły mi całkiem kiepsko, drążki niektóre git, niektóre słabo, no bo mi po prostu nie pasowały. No też mogłam się trochę bardziej odchylić na te drążki, żeby ten, ale no troszeczkę też akurat to był trochę mój błąd. Ale starałam się chociażby na nią trzymać to równe tempo faktycznie, nie? No i dobra, zaś były skoki, no to na skokach jedynka, dwójka na luzie, o, teraz słuchajcie tego. Tak się teraz to zmieniło. Tutaj mamy, czekajcie, tak jakby wam to pokazać. Tutaj jest trójka, tutaj jest czwórka, co nie? No coś takiego, nie? O. Tutaj tak jak mam akurat ten kształt, nie? I słuchajcie tego. Dobra, to jest ta dwójka. Jedziemy. Hop. I jak tutaj jest ta czwórka, to ja muszę tutaj dojechać do końca, wykręcić ładnie, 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 ładnie i hop. I wiecie, że ja tak zrobiłam? W końcu się nauczyłam pięknie wyjeżdżać wszystkie najazdy i zakręty, nie? Tylko że teraz słuchajcie tego. Jadę do końca, pcham go tą łydką, wodzą, żeby on mi do środka nie zjechał. Dojeżdżam do końca, dumna z siebie, że jest ten narożnik przy mnie, że nie jest kilometr stąd, tylko jestem przy tym narożniku. Taka byłam z siebie dumna. I wiecie, co on zrobił? Przyszedł mi do kusa. Ja myślałam, że nie, no chłopie, co to odpieprzysz, nie? Dobra, szybka łyda, bacik, nie? I jedziemy. I słuchajcie to. Jakby nigdy nic, ja nie wiem, co on się uparł, tak tą czwórkę, tak jak ostatnio. Wiesz, co on z mnie zrobił? Wyminął.
My byliśmy z jakieś 5 metrów przed tą czwórką. Wyminął. Myślałam, że szału dostanę, nie? Ale dobra, dałam radę, tam go naprowadziłam. I teraz tak. Piątka, szóstka, na siódemkę ładnie mi wyszło. Siódemka, ósemka, dziewiątka. Tylko słabo mi wyszła dziesiątka, bo ogólnie to jest ta dziewiątka i to jest dziesiątka. Ona jest coś takiego, się są tak ten, nie? No. I ja z tej dziewiątki trochę tak źle wyjechałam i powinnam troszeczkę głębiej wyjechać i troszeczkę skoczyłam na skos i była lekka zrzutka. No ale też ogólnie mi się dużo lepiej skacze wyższe przeszkody niż te niższe, nie? A były krzyżaki, więc... No i zaś jedenastka poszła całkiem git, bo wyratował. No i jazda była git całkiem, nie? Tylko taki błąd popełniłam i też ostatnio na jeździe, że skakałam parkour w półsiadzie i ogólnie też teraz się staram tak robić, że parkour tylko i wyłącznie w pełnym siadzie. I już wam tłumaczę dlaczego. Dlatego, że w pełnym siadzie mam zawsze lepiej pozbierane wodze, lepszą łydkę, lepsze pomoce. I zawsze w pełnym siadzie też jestem w stanie go przekierować biodrem, jestem w stanie się lepiej odchylić, w razie czego jestem w stanie go lepiej dopchać czy coś, niż w półsiadzie. W półsiadzie to ja, no ja się tak czuję, jakbym mu dawała luźną wodę i tak, nie? No. No i dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dzisiejszą jazdę oceniam na takie 7 na 10, wczorajszą 1 na 10. <laughs> Nie wczorajszą, tylko tam we wtorek 1 na 10. No szkoda, że nie ma zawodów, ale będą w innym terminie. I w sumie to ja sobie zdążę przetrenować, więc mega, mega, bo będą pewnie dla mnie lepsze te zawody, lepiej mi pójdzie. Więc no i wyczekujcie vloga z zawodów, bo tutaj w szafie czeka coś, czego wam nie pokazałam na ostatnim openingu i to coś się pojawi tylko i wyłącznie w vlogu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!
When they call my name, do you think I'll come running? You never did the same. So good at giving me a chance.